I tu opowie teraz kilka cudów podobnych, co mówiłem w Turcji, co były, czy w naszym Chełmnie, diecezja chełmska, co tam Matka Boża wyrabiała. W czasie pierwszej wojny światowej front austriacko-rosyjski przechodził czterokrotnie przez Jazłowiec. Tam były główne bitwy, wielkie bitwy. Całe miasto było zburzone. Tylko klasztor nietknięty z figurą dużą Matki Bożej. Kiedy w klasztorze byli Austriacy, naleciał, nadleciał rosyjski samolot, rzucił na klasztor czternaście bomb. Niemal wszystkie po ścianie, jakby się odbiły, poszły do ogrodu. Jedna przeleciała dach, wpadła do wanny z wodą. Na wypadek pożaru była woda, nie wybuchła. Kiedy Rosjanie zajęli Jazłowiec, specjalnie przyjechał tam lotnik, który wcześniej rzucał bomby. Twierdził, że nie jest w stanie zrozumieć, co się stało. Rzucając bomby z bardzo małej wysokości, czuł jakąś siłą, siła, która po prostu zmieniła ich kierunek, odpowiada jedna z niepokalanek. Rosjanie wyparci przez austriackie wojska ustawili baterię, później dział, to było drugie przejście frontu, dwa kilometry od Jazłowca na górce Nowosiółce, aby zburzyć klasztor. Austriacy, spodziewając się natarcia, kazali siostrom zejść do piwnicy. Tam siostry usłyszały tylko jeden strzał armatni i zobaczyły dziwną jasność przez okienko piwnicy. Później z miasteczka przyszedł człowiek twierdzący, że nad domem widziano białą postać, która swoim płaszczem osłaniała klasztor. Zakonnicom trudno było w to uwierzyć, gdyż żadna niczego nie dostrzegała. Dopiero kiedy Rosjanie ponownie, czyli trzeci front, zdobyli Jazłowiec i zobaczyli pierwszą niepokalankę ubraną na biało, stwierdzili, że tak samo ubrana, ubraną kobietą widzieli w trakcie natarcia nad klasztorem. W jakimś czas potem jedna z jazłowieckich uczennic, jadąc do domu na ferie, do pociągu przy niej wsiadło dwóch oficerów rosyjskich. Byli to przyjaciele, którzy spotkali się wracając z frontu na urlop. Jeden z oficerów opowiadał, że w trakcie ataku na klasztor w Jazłowcu dał rozkaz, aby strzelać z działa. Żołnierze po pierwszym strzale odskoczyli od broni, odmówili dalszego strzelania, gdyż widzieli nad domem Matkę Bożą.
Dlatego siostry usłyszały tylko jeden strzał. To był później dowód na potwierdzenie relacji domów mieszkanki. Tylko, znaczy jednego z mieszkańców tego, tej miejscowości, że całe miasto widziało Matkę Bożą nad klasztorem i Rosjanie przestali strzelać. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy powstała Polska, walki o Wołyń i Podole trwały jeszcze przez długi czas, od jedenastego do trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku odbyła się tu trzydniowa bitwa polskich ułanów z kozakami pod Jazłowcem. Później te wszystkie bataliony i te pułki przyjęły nazwę Ułanów Jazłowieckich. Nawet ostatnio dostałem książkę o ułanach jazłowieckich. W kronice jednego z pułków jest zapis, że w czasie tej bitwy porucznik Władysław Nowacki miał widzenie, kiedy z konia spadł zabity polski ułan Stanisław Sekuła. Od murów klasztoru rozwiła się srebrna poświata, po której wędrowała Matka Boża, idąc ku, aby zamknąć ułanowi oczy. Kiedy Polacy odbili klasztor, weszli do kaplicy, zobaczyli posąg Niepokalanej, a porucznik Nowacki rozpoznał wizerunek Najświętszej Panienki ze swego widzenia. Wydarzenie opisano w kronice pułkowej. Kawalerzyści przypisywali swoje zwycięstwo pani Jazłowieckiej i ogłosili ją swoją hetmanką i przyjęli nazwę czternastego Pułku Ułanów Jazłowieckich. Nasi współcześni historycy wszystko wyżynają, że jakiś mit, że ponoć ktoś coś widział. No ten nigdzie nie był, coś gdzieś tam był, coś ich widział i mówi, że wszystko wie. Później czternasty Pułk Jazłowiecki stacjonujący we Lwowie od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku co roku szwadron ułanów przejeżdżał dwieście kilometrów na koniu, by ósmego grudnia, święto Niepokalanego Poczęcia, oddać hołd swojej patronce. O, żeby ci ułani powstali, a szablami naszych faryzeuszy pogonili za zniesienie tego święta Niepokalanej. Żeby każdy arcypasterz zobaczył przynajmniej pięciu ułanów z szablą gotowym wzięcie na, rozcza-, na, rozczas-, na roztrzaskanie ich umysłów. Przed obliczem Maryi stawali zawsze nowo mianowani oficerowie. Do dziś tak jest na przykład w pułku dęblińskim lotników, że jadą nowi oficerowie do katedry Wojska Polskiego w Warszawie i tam jak jeden mąż, wszystko do spowiedzi, do komunii, gdzie to do dzisiaj jest, tylko o tym nikt nie mówi. O chwale pols- polskich ułanów, tym razem powietrznych.
Notabene mamy tam też i rycerza, i żartwę lotnika, oficera, żebyście byli spokojni, że tam też mamy swoje wtyki. W ten sposób, już nie określę płci, bo by, ją, bo by szybko tą osobę nakry, nak, nakryto, ani wieku, no to się nie spodziewacie, kiedyś tu w pełnym mundurze i z helikopterem przyleci. I to z całym szwadronem kawalerii powietrznej nad Grzebynie. Bo wtedy otrzymają za patronkę Matkę Bożą Jazłowiecką. A lądować gdzie jest na pustelni więc. Przed obliczem Matki Bożej stawali wszyscy nowo mianowani oficerowie. W ten sposób nawiązywali do wyjątkowej więzi między pół, pułkiem kawalerii a siostrami niepokalank, niepo, niepokalankami. Kiedy ta kawaleria dojeżdżała do Jazłowca, matka generalna stawała przed domem, na koniach ułani jednym słowem wołali: czołem, Matko Generalna! Dopiero jak matka generalna odpowiedziała czołem ułani, schodzili z koni i szli do kaplicy kościółka Matki Bożej. Ułani czternastego pułku roznieśli cześć Matki Bożej Jazłowieckiej po całej Polsce. Zgromadzenie sióstr Niepokalanek zwróciło się do Stolicy Apostolskiej o koronację. I ta koronacja, pierwszy, jednym z pierwszych dokumentów prawnych, jaki wydał papież Pius dwunasty, to była koronacja, dokument zezwany Koronację Matki Bożej w Jazłowcu. Ona była koronowana dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przez kardynała Hlonda. Polskę podzielono, Jazłowiec odpadł od Polski, moi drodzy. Siostry Niepokalanki wytrwały tam aż do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Wtedy wywieziono, kazano im opuścić klasztor i, moi drodzy, opuściły Jazłowiec i dotarły trzydzieści kilometrów do stacji, aby wsiadać do wagonów repatriacy-, repatriacyjnych. Ale posąg Matki Bożej został w kaplicy. Kiedy były na stacji, do nich dotarło pismo, że komuna rosyjska zezwala emigrantom na wywiezienie przedmiotów kultu religijnego. Więc siostry wróciły się, wystarały się o pozwolenie zabranie figurki Matki Bożej i powierzyły tę misję dziewiętnastoletniej siostrze Mariannie, aby ją przewiozła do Czartkowa. Ta młodziutka siostra zgromadziła dwudziestu chłopów. Wycięli drzewa w ogrodzie, zrobili rusztowanie, żeby figurę podnieść. Nie był w stanie nikt podnieść. Ona ważyła chyba kilkaset kilogramów.
Zdobyła dźwig. Nie byli w stanie tego zrobić. Pułk, figura nie drgnęła. Kaplica była pełna ludzi. Jedni płakali, że się zabierają posąg, drudzy płakali, że nie może do Polski jechać. I w tym czasie wydarzyło się coś nieprawdopodobnego. Młoda siostra Marianna modli się: Matko Boża, jeśli chcesz z nami jechać do Polski, to daj się ruszyć. Niemal w tym momencie pod klasztor przyjechało kilkanaście rosyjskich wozów z saperami. Budują mosty, miny, tak, tak, jak Okazało się, że komendant tej jednostki miał korzenie polskie. Widząc, co tam się dzieje, obiecał pomoc. I udało się Matkę Bożą podjeść, podnieść. I ta Matka Boża, która powstrzymywała pociski pod Jazłowcem, która płaszczem ochroniła, jest na ziemi polskiej. Dlatego zachęcam was do odwiedzenia Szymanowa pod Warszawą. Jechałem tam ongi z Niepokalanowa, byłem, ale to było tuż po skazaniu. Myślę, nie wejdę, bo niech utrąbi w cudzysłowie nosa siostry. Ale kiedyś pojadę. Teraz mając już takie militarium w sercu i taką potęgę, nic mnie nie powstrzyma, żeby nie zobaczyć Matki Bożej Jazłowieckiej na ziemi polskiej. Macie miejsce kolejne w Polsce, gdzie Matka Boża tak ogromnie ochrania i, moi drodzy, broni naszą ojczyznę.